Na początku grudnia na rynku głównym odbyła się już szósta edycja akcji Sznurek. Przez kolejne edycje akcja Sznurek bardzo się rozwinęła. Zaczynaliśmy tylko od łapania gołębi ze sznurkami, nitkami i włosami przywiązanymi do nóg i odplątywania ich, żeby gołębie odzyskały swobodę ruchu. Niektóre edycje wypadły w dni, kiedy akurat padał deszcz, lecz nie przeszkodziło nam to w pomaganiu gołębiom. Choć nazwa akcja Sznurek pozostała, obecnie znaczy ona dużo więcej niż odplątywanie sznurków. Ze środków zebranych na internetowej zrzutce zakupiliśmy transportery, do których odławiamy chore gołębie. Po akcji gołębie są przekazywane do instytucji, gdzie może im zostać udzielona pomoc weterynaryjna. W poprzednich miesiącach było to schronisko przy ulicy Rybnej, Straż Miejska, Centrum Hodowlane oraz Klinika Salamandra. Od szóstej edycji wszystkie chore gołębie trafiają do Fundacji Dzikusy Salamandry i tak już zostanie na przyszłość, bo tylko ta fundacja przekazuje dokładne informacje o postępach leczenia gołębi. Po szóstej akcji sznurek do dzikusów trafiło 16 gołębi, w większości takich z trudno zaplątanymi sznurkami, których wolontariusze nie byli w stanie odwiązać na rynku. Mieliśmy też coś dla zdrowych gołębi, a było to 25 kg mieszanki ziaren. Wolontariusze wysypują ziarno w pobliżu zauważonych chorych gołębi, aby łatwiej je schwytać, gdy są zajęte jedzeniem. Oprócz tego ziarno jest wystawiane na stole w papierowych kubkach, skąd mogą je wziąć turyści odwiedzający rynek i bawiąc się z gołębiami mogą dać im odpowiednie dla nich jedzenie, a nie pieczywo. Od września, kiedy fundacja zarejestrowała zbiórkę publiczną, podczas akcji zbieramy wpłaty gotówkowe na leczenie gołębi. Nowością na akcji są też naklejki z grafiką gołębia. Jeśli podoba Ci się pomaganie gołębiom, zostań naszym patronem w serwisie Patronite. Możesz wybrać jeden z 7 poziomów wspierania, zaczynających się już od 5 zł miesięcznie. Link znajdziesz w opisie strony na Facebooku. Jednorazowej wpłaty możesz dokonać poprzez serwis zrzutka.pl.